No to oczywiście Milenium, Sylwester dwa tysiące, dwutysięcznego roku, tak? To napięcie ko- kojarzone w telewizji między innymi z tym, że coś się wydarzy, że te komputery się zatrzymają, co to będzie?
To był Sylwester, jak miałem trzydzieste urodziny, e, mój przyjaciel Tomek Iwan. E, ja tak sobie wtedy dopiero skojarzyłem, że nigdy nie miałem takiej prawdziwej imprezy urodzinowej, takiej wyprawianej, takiej, takiej, no, z tym. I on jakby połączył tego Sylwestra z imprezą urodzinową, dla mnie imprezą niespodzianką, to był Sylwester w Zakopanem. A jeszcze na dodatek rano w dzień Sylwestra moi przyjaciele z Wybrzeża, którzy, którzy latają balonami i, i, i jakby zajmują się tym profesjonalnie. Pierwszy raz zaryzykowali, to też może nie najlepszy był pomysł, ale no znają się na tym, więc chyba wiedzieli, co robią. E, przywieźli balon z Wybrzeża i kurczę, tym balonem lataliśmy nad e, Krupówkami i w ogóle, no, no czad.
Pamiętam Sylwestra na studiach. <laughs> um, I tylko tyle powiem. <laughs> Nie, pamiętam, ale myślę, że Państwu nie muszę precyzować, co dokładnie tam się działo. Myślę, że część z Państwa studiuje, studiowało bądź kiedykolwiek było po maturze.